Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę kilka ćwiczeń, które można zastosować w celu mobilizacji kręgosłupa podczas długotrwałej pracy siedzącej przed komputerem. Będą one możliwe do wykonania w krótkim czasie oraz bez konieczności wstawania od biurka i używania dodatkowego sprzętu. Jeżeli brakuje Ci ruchu oraz zmiany pozycji i z jakichś powodów nie masz możliwości na aktywność poza pracą, a w trakcie niej czujesz sztywność oraz potrzebę rozruszania się, warto skorzystać z tych ćwiczeń. W ostatnim odcinku opisałem zależność między ruchem i zmianą pozycji, a sztywnością oraz bólem pleców. Link do niego wyświetli się w karcie. W pierwszym ćwiczeniu ustawiamy naszą miednicę naprzemiennie do przodu i tyłu pochylenia. W przodopochyleniu staramy się oddalić jak najbardziej dół żeber od kolców biodrowych przednich górnych. Następnie w ruchu przeciwnym przybliżyć je do siebie. Ruch wykonujemy powoli, kontrolując go. Jeżeli zmagasz się z bólem lędźwi, sprawdź darmowy dokument, gdzie przygotowałem 10 informacji, które musisz wiedzieć. W kolejnym ćwiczeniu siadamy na krawędzi krzesła i ustawiamy szeroko nogi. Ruch zgięcia zaczynamy od odcinka szyjnego, następnie piersiowy i lędźwiowy. W maksymalnym dla nas zakresie możemy wykonać pauzę, a w trakcie niej dodać element zgięcia bocznego z rotacją, co zapewni nam większe rozciągnięcie po danej stronie kręgosłupa. Wracając do góry, tym razem od lędźwi do odcinka szyjnego, na górze zakładamy ręce za głowę i staramy się wyprostować jak najbardziej, jednocześnie napinając mięśnie wzdłuż kręgosłupa. Przytrzymujemy kilka sekund i zaczynamy od nowa. Siedząc tak, aby rękami ustawionymi w kształt litery W nie dotykać oparcia, zbliżamy łopatki do siebie i napinamy mięśnie grzbietu. Utrzymując stałe napięcie mięśni, staramy się powoli unieść ręce do kształtu litery V. Następnie wracamy z powrotem, tak samo nie tracąc napięcia. Łokcie prowadzimy szeroko za głową. Możemy je sobie utrudnić, zginając się w biodrze, gdzie z uwagi na grawitację ciężej jest utrzymać napięcie grzbietu. W kolejnym splatamy ze sobą dłonie i opieramy łokcie o biurko. Następnie chowając głowę między ręce, trzymamy łokcie na szerokości barków. Napinając mięśnie wzdłuż kręgosłupa, staramy się jak najbardziej wyprostować odcinek piersiowy. Wyobrażamy sobie, jakbyśmy chcieli zbliżyć klatkę do podłogi. Przytrzymujemy w ten sposób kilka sekund, na chwilę luzujemy i zaczynamy kolejne powtórzenie. Możemy również dodać element zgięcia bocznego w celu większego napięcia mięśni po danej stronie kręgosłupa. W przypadku dyskomfortu w łokciach w takiej pozycji możemy podłożyć pod nie coś miękkiego. Piąte ćwiczenie będzie podobne w wykonaniu do drugiego, z tym, że tutaj pracujemy na neutralnie ustawionym kręgosłupie.
Siedząc na krawędzi krzesła z szeroko rozstawionymi nogami, wykonujemy zgięcie w biodrze w maksymalnym dla nas zakresie, czyli do miejsca, w którym czujemy kontrolę nad plecami. Wykonujemy tu pauzę, następnie przechodzimy do ruchu przeciwnego, gdzie powoli staramy się odchylić do tyłu, również zachowując neutralnie ustawiony kręgosłup. Punktem końcowym może być tu dla nas miejsce, w którym plecy lub głowa dotykają oparcia, gdzie w maksymalnym napięciu wykonujemy pauzę i przechodzimy znowu do zgięcia. Następnie zgięcia boczne kręgosłupa. Siedząc w pozycji neutralnej, trzymamy ręce wzdłuż ciała. Ruch zaczynamy od zgięcia głowy, następnie odcinka piersiowego i na końcu lędźwiowego. Do góry wracamy w odwrotnej kolejności i przechodzimy do drugiej strony. Podczas ćwiczenia staramy się, aby pępek znajdował się w jednej pozycji. W ostatnim ćwiczeniu siadamy na krawędzi krzesła i dla rotacji w prawą stronę zakładamy prawą nogę na lewą. Lewa ręka w tym czasie zapiera się o prawe kolano, a prawa z tyłu obok pośladków na krześle. W takim ustawieniu rotujemy się maksymalnie w prawą stronę, ustawiając głowę również w tym kierunku. Przytrzymujemy tu kilka sekund, następnie powtarzamy ćwiczenie analogiczne dla drugiej strony. Warto pamiętać, że ćwiczenia te to pomoc doraźna, przynosząca efekt tymczasowy. Jeżeli chcemy długofalowo zadbać o nasz kręgosłup, warto wdrożyć aktywność poza pracą w postaci bardziej intensywnych i złożonych ćwiczeń. Dzięki za obejrzenie do końca, jeżeli film się podobał, zostaw łapkę w górę, komentarz dla statystyk i do następnego.